Minecraft, ale craftingi są losowe. Na tym datapacku wszystkie craftingi zostały pozmieniane, a ja muszę przejść Minecrafta. Jeśli mi się to nie uda, no to chuj. No to kurwa wtedy zakończę wideo. Zapraszam was do oglądania. Jeszcze na chwilę was zatrzymam, żeby przypomnieć wam, żebyście zostawiali suby, bo na 700 subów sram do wiadra na wideo. Zostawiajcie lajki i zapraszam już do oglądania. Yo! Jestem już w grze, zaczynajmy. Najpierw zbierzemy sobie drzewo może. Ach, strzelają kurwa do mnie. Po drodze sobie kwiatków trochę nazbieram. Wszystkich po kolei. Dobra, przeróbmy drzewo. Mamy mięsko, także jest ok. Z tulipana. Jakieś coś. Sztandar mamy. Półpłytkę i jakieś gówno. Dobra, lecimy dalej szukać kolejnych przedmiotów. Mam drzewo brzozowe. Drzewo brzozowe. Zobaczymy, coś może z tego ciekawego wylecieć. Schodki. No to ciekawie. Nic z tego nie zrobię. Dobra, lecę dalej. Najtrudniej będzie kurwa crafting zrobić. Jak tu zdobyć deski? Tego nie wiem. Cholera. Piasek mamy. Z piasku zrobimy ten kurwa utwardzony. Elegancko. Mamy węgiel. To też mi się nie przyda za bardzo. Z tego co się robiło? Mamy gravel. Wezmę sobie jeden. Jeśli tu kurwa nic nie będzie, to będę musiał płynąć przez całą tę wodę bez łódki. I tak też musiałem zrobić, bo na tej wyspie nie mogłem już znaleźć żadnych rzeczy, które mógłbym wykorzystać. Dlatego wskoczyłem do wody, mając nadzieję, że znajdę większą wyspę oraz wioskę. Mamy jakąś wyspę. Może będzie większa. Oby była większa, bo jak nie, to będzie kurwa kicha. Jestem, mam. Zobaczmy. O kurwa. No i mamy skrzynkę. Tylko czy ja ją zbiorę? Zbiorę. Dobra. Mamy shulker boxy. Mam glinę. Ludzie, przecież zapomniałem o glinie. Przecież z tego też można coś zrobić. No, zrobiłem. Widzę jakąś górę tam. Zaraz tam się przejdziemy. Zobaczmy, co z tego leciało. Schodki. A tak? Kolejne kurwa schodki? Robi się noc, kurde. A ja nawet nie mam łóżka. No łapką to tak kurwa średnio to idzie, powiem wam. O. Armia snajperów. No nie wytrzymam. Się biją szkielety. Na tym mogę skorzystać. Jeszcze pomyślałem, żeby creeper wysadził mi stone'a i może wtedy z stone'a zrobię przyciski i wypadnie coś. O, zabili się naraz. Bardzo mnie to cieszy. Możemy sobie pozbierać kości. Kurwa, co to za gówno? Jakaś jaskinia tu jest. Mamy inny biom. Proszę, oby coś dobrego. Pieczony, pierdolony ziemniak. Czy naprawdę z każdego rodzaju drzewa wypada pierdolone jedzenie? Znalazłem kolejnego cave'a, ale uznałem, że wchodzenie tam nie będzie dobrym pomysłem. Szczególnie, że nie mam miecza, ani żadnej zbroi. Zapadłem się pod śnieg, kurwa. Się kurwa wystraszyłem, ja tu się prawie umarłem pod śniegiem. Myślałem, że to jest normalny śnieg, a wpadłem się, zapadłem. O właśnie, o tym mówię. Nie będę już biegał po śniegu, bo widzę, że to jest bardzo ryzykowne. Grzyba chyba widziałem. Jest grzybowy biom. Kolejne drzewo. Muszę to sprawdzić.
Gąbka, okej. Ale z gąbkę to sobie w pizdę co najwyżej mogę wsadzić. Łupkowe cegły. I znowu będę musiał płynąć. Jest ląd. Wypadły mi nici. Ale jeszcze potrzebuję jednej. Kurwa, jebany ten. O! Zapraszam creepera tu, do dziurki. Stone'a biorę i daję dyla. Spierdalaj. Tak, wszystko, tylko nie. Kurwa. Creeper. Kurwa, prawie umarłem. Jasny gwint. Po challenge'u by było chyba. Jest dżungla. O kurwa, i mamy jeszcze to. No to się nam trafiło. Pierdolony płotek. Wchodzimy do środka. Odejdź, kurwa. Dobra. Dobra, mamy diamenty. Jest okej, ale co mi po tych diamentach? Sztabka żelaza? Jak nie mam, kurwa, craftingu. Gdzieś tu jeszcze była skrzynka, jak dobrze pamiętam. A ja tam, kurwa, wejdę. O, jest. No to kurwa pięknie. Strzały sobie chociaż zbiorę. Będę miał więcej. Kurwa, tu są nici, no tak. Dobrze mi się przypomniało. A z nici mogę zrobić pieczonego kurczaka. O kurwa, tu się zamknęło. Nie, a tu jest wyjście, dobra, nieważne. Jestem kurwa w dżungli i nic tu nie ma. O, skóra. Świetnie. Mam teraz od kurwy skóry. Otworzę sobie tego szalkera, to wpierdolę tu. Bo już kurwa miejsca nie mam powoli. Już przebiegłem z 5000 kratek, kurwa, ponad. Chociaż sobie arbuziki zbiorę. Na chuj mi ten węgiel. Dajcie mi arbuza. Z arbuza coś. Coś. O kurwa. Fioletowe szkło. Zajebiście. Następny biom. I kurwa jest portal. Oby tam był pierdolony kilof, proszę. Jest kurwa. Jebana. Cierniej, chuj. Teraz się zaczyna robić ciekawiej, kurwa. Z pół godziny, kurwa, biegałem, szukałem czegokolwiek. Zobaczmy, co wyleci z pierdolonej akacji. Akacjowe schody. Jasny gwint. Dobra, zobaczymy teraz. Mamy szmaragdy. Okej, będzie wioska, będą szmaragdy, będzie cacy. Jeszcze sobie stone'a wykopię, właśnie, kurwa, stone'a. O, mamy węgiel. Dobra, teraz ze stone'a. No tak, przecież to nie stone, tylko pierdolony bruk. Potrzebowałbym piecyk. Ale piecyka zrobić nie mogę, niestety. Jasny gwint. Ile ja się tu nabiegam. To to jest normalnie niepojęte. Kartofelka sobie zjem. Kurwa, przypomniało mi się, że przecież znalazłem sztabkę żelaza i mogę sobie zrobić różową wełnę albo Kurwa, mamy mieczyk. Mamy mieczyk kamienny. Poczekajcie, widzowie, jeszcze coś tu. Co to? Sztabka nederytu! O kurwa! Jebana, dobra. Będziemy mieli sztabkę nederytu z dwóch sztabek. Dobra. Jebane nożyczki, ale na razie sobie zrobię kamienny mieczyk. Jasny gwint, dobra, mamy to. Jasny gwint i to jest możliwe, widzowie, to jest możliwe. Kurwa? Wioska? Jest. Proszę, proszę, skrzyneczki, coś dobrego. Piec, piec, piec. Czy to jest piec taki normalny? Czy to nie jest ten piec? Proszę. Kurwa mać. Ja pierdolę, mam pochodnie. Ten nic nie ma. Confident jebany. Spanko by się przydało gdzieś tu iść. Dobra, przespałem się. Może tu będzie gdzieś crafting. Żeby... Ty kurwo, jebana. Giń. Muszę sobie zjeść. O ty. Paruwo. Naprawdę widzowie, to jest niemożliwe. Serio, tu nic nie ma. Naprawdę tu nic nie ma. Czapeczkę mamy. Łóżko sobie wezmę na później. Musiałem się odlać, widzowie. Musiałem chwilę w ziemi posiedzieć. I możemy lecieć dalej. W poszukiwaniu, kurwa, czegokolwiek. W ogóle zauważyłem, że na TikTok... O kurwa. Teraz zauważyłem, kurwa, wioskę. No, zobaczymy. Proszę, coś dobrego. W ogóle zauważyłem, że TikTok, kurwa, promuje jak wściekły. Na YouTube Shortsach mam średnio wyświetleń. Na Instagramie też tak średnio. Oczywiście wszystkie linki w opisie, zapraszam was na Instagrama i na TikToka. Na TikToku, kurwa, 6000 wyświetleń w chwilę. Kurwa, nieźle, powiem wam, nieźle. Zobaczymy, co tutaj. Mamy tu deski. Oj, oj, bo mnie głowa rozboli zaraz. Kurwa, kill. Co jest? Kill off mamy. Kurwa, myślałem, że tu coś będzie, ale dobra. Mamy łódkę. Dobra, robimy chyba crafting. Ha, ta, to było dobre. To by było bardzo dobre. Zrobimy sobie kill off. Tyle szukałem jebanej jakiejś wioski. No. Żeby kurwa dostać pierdolone jedzenie. Kurwa! Jebana! Bo mnie rozjebie zaraz coś chyba. Dobra. Tu jest wszystko serio związane z jedzeniem, kurwa. Crafting to pewnie wypada, kurwa, z diamentowej, kurwa, klaty. A gdzie mam tu crafting zdobyć, jak to jest niemożliwe? Właśnie, zapomniałem o tym. Z tego gówno. Oj, jestem zły.
Rozjebiemy tak. O ty kurwo! Jak mnie jebnie, to będzie dopiero. Dobra. Mamy żelazo. 4. 4 żelaza. W porządku. Jest to ok. Zjemy sobie arbuzika. Lecę do tego domku na górze. Nic tu nie ma. Mamy pustynię. Może tam kurwa z kaktusa coś. To mi się może przydać. Nie, nie przyda mi się to. Bo się za długo rozdupca. Krowy. Krowy nie ma. Kurwo, co tak szybko biegasz? Szmato pierdolone. Dobra, mamy pustynię. Na to wychodzi. Tu będziemy mieli patyczki. Bardzo mnie to cieszy. Pochodnia. Pierdolona klapa, kurwa. Co tu mogę zrobić jeszcze? Craftingu nie mam. Nie wiem, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, czy kurwa w wioskach się respi crafting, czy się nie respi. To jest wioska. Która to już trzecia? Tak mi się wydaje. Dobra. Ten nic nie oferuje. Hultaj jebany. Zielony barwnik, zielony barwnik. Do czegoś mi się to przyda? Raczej nie. Przynajmniej chleba dużo. Co tu kurwa? Co to jest? Co tu robi? To. Czy to jest portal? Ale śmiesznie się zrespił. Gdzie jest skrzynka teraz? Nie mam łopaty. Chyba widziałem skrzynkę. Jest. Mamy łopatę. Zapalniczkę mamy. Kilof sobie weźmiemy. To sobie zamienimy. No i chyba tyle. Chyba stąd tyle. Jest kurwa crafting! Ja pierdolę. Teraz się zaczyna zabawa. To są łóżka. O kurwa. Diamentowy napierśnik z pieca. Nie wytrzymam. Teraz się zaczniemy kurwa bawić. Kilof. Cukier kurwa. Dobra, dobra, dobra. Motyka. To. Mieczyk. Kurwa, ale szajs. Dobra, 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 dobra. Mamy diamenty jeszcze. Te łódki kurwa wypierdolę. Dobra, spodnie z tego. Blok żelaza. Kurwa! Zapomniałem, że to nie tak działa. Och, kurwa mać. Właśnie, wiaderko. Kurwa, zapomniałem, że to mam już. Sztabkę nederytu.
Dobra, diamenty, lecimy. Mieczyk. Gówno. Kill off. Kill off to jest węgiel, kurwa. Łopata, właśnie, łopata z żelaza. Też gówno. Nie jest fajnie, nie jest fajnie, ale mamy crafting. I to jest możliwe. I to jest, kurwa, możliwe. Dobra. Teraz sobie trzeba craftingi jakiekolwiek przypomnieć. Dobra, zawijam ten crafting ze sobą i będziemy myśleli co dalej. Bo już, kurwa, zaczyna się robić ciekawie. Kurwa, czemu tu nic nie ma? Oj, oj, skrzyneczka. Gówno. Teraz możemy co? Narobić pod siebie. Na szczęście mam kill off, już się przestraszyłem. Serio. Brzuch boli od pizzy. Znalazłem kolejny portal. I gdzie jest skrzyneczka? To bym chciał wiedzieć. Chuj mu w dupę. Kurwa, co tu skrzynki nie ma? A tu jest lawa. I co? I nie będzie tej skrzynki? No, wychodzi na to, że nie będzie. W takim razie, kurwa, chujnia. Jest, kurwa, ja szukam w koło. Obsydian, okej. Dobra, lecę dalej. Mamy kolejną wioskę tutaj. Kurwa, długo mi schodzi z tym. Pół godziny, kurwa, biegłem chyba. Małe skurwysyny biegają. Kolejny crafting sobie zawinę. Na wszelki wypadek, gdyby, kurwa, coś się stało. Dobra. Spójrzmy. Dobra, nie mam pytań, po prostu nie mam pytań. Kolejna wioska, tu jest jedna, tu zaraz druga. Nieźle. Kurwa, może by tak golema zabić kolejnego? Wypadałoby. Kowal jest, kowal, kurwa, kowal. Proszę, proszę. Piecyk mamy, ja pierdolę. Okej. Idzie, kurwa, wyśmienicie. Zamuruję to, żeby przypadkiem mi piecyk tam nie wpadł. Bo teraz to się zacznie, kurwa. Miało się zacząć wcześniej, ale lekkie opóźnienie było. Idę rozjebać tego chuja na dole.
Jedziemy, kurwa, z koksem. Dobra, kwiatuszka dropnął. Rozkładamy, kurwa, crafting. To. I se świeczkę jeszcze nawet zapalę. Dobra, co by tu przepalić? Shulkera też sobie rozłożę. Dobra, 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 działamy. Trochę więcej węgla się przyda. Zapomniałem w ogóle, jak się ten kilof robi. Kamienny i teraz będzie kicha. Czerwone szkło. Materiał postanowiłem podzielić na dwie części, żeby po prostu jeden nie był taki długi. Druga część pojawi się już za kilka dni. Dzięki za oglądanie. Siema.